Noc już była, gdy się zjawiła nad ciemną doliną jasna łuna, którą zobaczywszy i zobaczywszy, krzyknął mocno Wojtek do Szymona. Szymonie kochany, znak to niewidziany, że całe niebo czerwone. Dla braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj niech wypędzają barany i capy, owce, kozy, stopy zamknione. Dla braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj niech wypędzają barany i capy, owce, kozy, stopy zamknione. Leżąc w stodole, patrząc na pole, ujrzał Bartosz stary anioły, które wdzięcznymi głosami swymi okrzyknęły ziemskie padoły. Na niebie niech chwała, Bogu będzie chwała, a ludziom pokój na ziemi. Pasterze, wstawajcie, witajcie Pana, pokłon mu oddajcie, wziąwszy barana, skoczką mu zagrajcie, głosy zaśpiewajcie zgodnymi. Pasterze, wstawajcie, witajcie Pana, pokłon mu oddajcie, wziąwszy barana, Głośno mu zagrajcie, głosy zaśpiewajcie zgodnymi.
Aby tu, aby tu. Dycho, dycho, dycho. Co się tu mamy? Co się tu mamy? Aby tu. O, aby tu. O, Bogu. Idź ku Bogu. Idź ku Bogu. O, tak. O, trzeba przepchnąć tak. Tata przepchnąć.
Nic się nie dzieje. Odejdź duchu. Odejdź duchu. O. O.
Przy wodnej dolinie, dolinie, w ludzkiej krainie, w ludzkiej krainie. Paślimy hań łowiecki, łowiecki przy Betlejemie, przy Betlejemie. A pastuszki z pastuszkami, a jandzioły z jandziołami do Betlejema, do Betlejema. A pastuszki z pastuszkami, a jandzioły z jandziołami do Betlejema, do Betlejema.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, co by się wam darzyło, mnożyło wszystko boskie stworzenie.
Co by się wam darzyły kury cubate i gęsi siodłate. Co byście mieli telo wołków, kielo w dachu kołków, telo cielicek, kielo w lesie jedlicek. Co by się wam darzyły kunie z białymi nogami. Co byście orali sztyrema pługami. Jak nie sztyrema, to trzema. Jak nie trzema, to dwoma. Jak nie dwoma, to jednym, ale godnym. No i co byście byli zdrowi i weseli, jako cichań w niebie janieli. Bóg zapłać.